Na Stadionie Narodowym, drodzy Państwo, kolejni organizatorzy, pomysłodawcy tego spotkania, Magdalena Plucner. Witam serdecznie, Madziu.
Witam Ciebie, kochana, i wszystkich, którzy nas oglądają.
Jak się dzisiaj czujesz?
No rewelacja, po prostu chodzę w uwielbieniu. Właściwie chodzę już w uwielbieniu od wielu tygodni, można powiedzieć.
Ale widzę, że masz oczy szeroko otwarte. Ja chciałam zapytać, ile spałaś, wiesz, bo zadaję to pytanie organizatorom.
Szeroko otwarte. Ym... Znaczy, spałam przyzwoicie dosyć, chociaż bardzo mało, natomiast więcej chyba cały czas trwałam naprawdę w uwielbieniu. To było tak mocne we mnie, że w ogóle nie czuję zmęczenia. Nawet nie czuję takiego czegoś wow, jakiegoś napięcia. Czuję niesamowity pokój Boży, który wypełnia to miejsce. Zresztą dwa dni temu na dniach montażowych, kiedy Jezus mnie poprosił jakiś czas temu, zapytał mnie, czy go uwielbię na pustym stadionie, to przyjechałam jako pierwsza tutaj na stadion. I się dopiero ekipy tutaj montowały i stanęłam na środku i go uwielbiłam, tak jak mnie prosił, przy pustym stadionie, więc myślę, że tutaj już są między nami aniołowie.
Na pewno tak, mają ręce pełne roboty. Ksiądz Rafał wspominał o pirotechnikach, którzy sprawdzali, prawda, stan bezpieczeństwa do dwudziestej czwartej. Bardzo dobrze, prawda? Chodzi o to, żebyśmy byli tutaj zaopiekowani. Ale co zrobić, żeby nauczyć się tego uwielbienia? To nie jest takie łatwe. My jednak mamy swoje, wiem po sobie, mamy czasami takie wewnętrzne hamulce.
Marcin Zieliński powiedział przed chwileczką taką niesamowitą rzecz, że jeżeli katolicy nie będą wielbić Boga, to Bóg znajdzie inny, inne osoby, które będą Go wielbiły. Bardzo mnie to dotknęło, dlatego że przez...
Powiedział, że kamienie będą wielbić Pana Jezusa, jeżeli my tego nie zrobimy.
Tak, tak. Ja mogę powiedzieć, że kilka lat już spędzam na tym, że jeździmy od miejsca do miejsca, od parafii do parafii, żeby uczyć ludzi uwielbienia. I muszę powiedzieć, że jest to bardzo trudne, że ludzie tak są skoncentrowani na sobie, na swoim życiu, na swoim ja, na swoich problemach, że jakby nie widzieli, nie widzieli czegoś, co jest po poza. I ja na przykład powiem to szczerze, że kiedy różne są trudności, Jezus mnie jakiś czas temu poprosił, cokolwiek się będzie działo, patrz w moje oczy. Nawet mam to w telefonie, że kiedy mam takie sytuacje, mam oczy Jezusa i cokolwiek się dzieje, dotykają mnie różne trudności, języki nieprzyjaciela chcą mnie naprawdę z różnych sytuacji jakiś zaatakować. Szybciutko mówię, wyrzekam się wszelkiego gniewu, wyrzekam się wszelkiego smutku, przyjmuję Twoją miłość, Jezu, przyjmuję to, że mnie namaszczasz Duchem Świętym, patrzę w Twoje oczy, patrzę, pokazuję jak na telefonie, patrzę w Twoje oczy, jak na zdjęcie ukochanej osoby. Wiadomo, że to zdjęcie nie jest Jezusem, ale patrzę w Jego oczy, żeby sobie przypominać, że On jest mocny, On, który chodzi po wodzie, On, który uzdrawia, który wskrzesza. On ma moc, to jest niezwykłe.
I to jest właśnie lekarstwem być może na te nasze wewnętrzne hamulce, tak? Na te trudności, które nas przygniatają.
Nasi tancerze mają takie hasło, że przejdę przez życie tańcząc. I ja pomyślałam sobie, zobaczcie, ile razy my przechodzimy przez życie marużąc, narzekając, krytykując, oskarżając. Co to rodzi? Choroby, ból, depresję, smutek, kłótnie. Całe pokolenia ze sobą nie rozmawiają. A spróbujmy chodzić w uwielbieniu. Chodź w dziękczynieniu. Cokolwiek się stanie w twoim życiu, nie, że tego nie zauważysz. Mówi Jezus, jest mi trudno. Jezu, doznaję cierpienia, ale teraz staję, by Cię wielbić.
Dla mnie uwielbienie, jakby, jakbyś mnie zapytała, co, czym jest uwielbienie, to jest coś takiego. Ja sobie jestem tu i mam swoją perspektywę życia, a mój ojciec jest tam. Mówię, tato, a jak to wygląda z twojej perspektywy? Chodź, chodź, wejdź w uwielbienie, to ci pokażę nową perspektywę. I dla mnie coś takiego jest uwielbieniem właśnie Boga. Nowa perspektywa, nowa jakość, że, że to, co mnie dotyka, nie zabija mnie. Ale ojciec mówi, dziecko, twoje życie ma być świadectwem tego, że jest coś więcej niż tylko to tutaj. Jest moja perspektywa. I ja naprawdę staram się, czytając Słowo Boże codziennie, codziennie staję na modlitwie uwielbienia, modlę się językami i naprawdę widzę, jak On przemienia moje życie.
No Madziu, oczywiście, ale ty już od wielu lat nauczyłaś się tej modlitwy uwielbienia, prawda? Jesteś w tej grupie charyzmatycznej, potrafisz to. Co zrobić z tymi widzami, którzy mówią, mamy trudności, które nas przygniatają, gdzie mamy je schować? Do plecaka? W jaki sposób te trudności mają nas zbliżyć? Albo w jaki sposób mimo tych trudności mamy nawiązać relację z Panem Bogiem i Go uwielbiać, nawet przez łzy?
Pływać się nauczymy pływając. Możemy przeczytać sto tysięcy książek na temat pływania, stylów pływania, ludzi, którzy pływali, ale jeżeli nie wskoczysz do wody, to nie zaczniesz pływać. Ja mówię do ludzi tak, wielu ludzi zatrzymuje się na brzegu basenu i mówi, mm, to chyba nie dla mnie, nie, nie, pływanie, nie, bo się teraz zamoczę, nie wiem, co będzie, czy wypłynę. Ja powiem ci tak, dla mnie relacja z Jezusem to nie ma w ogóle y, jakiejkolwiek y, korzeni w pobożności. Nie ma jakiejkolwiek korzeni tylko w jakimś, jakimś rytuale, który nie ma pokrycia w relacji. Ja mówię do Jezusa, Jezu, pamiętam parę lat temu, kiedy tak mnie dotknęło uwielbienie, naucz mnie tego. Ja pamiętam takie słowa Biblii angielskiej, w tłumaczeniu angielskim. Jezus mówi do Piotra, nie odtąd ludzi będziesz łowił, tylko w Biblii angielskiej jest to fajnie przetłumaczone. Ja cię nauczę, jak łowić ludzi. Ja cię nauczę. Jezu, jak? Jezu, jak? On mówi, ja cię nauczę, słuchaj mnie. Czytaj Słowo Boże, czytaj psalmy. Zacznij tym na głos się modlić. Zobaczysz, przyjdzie taki moment, że Bóg nie będziesz wiedział, kiedy, kiedy jesteś w uwielbieniu i kiedy On się przemienia. To naprawdę jest jak z pływaniem.
Jak wygląda twoje życie po takich rekolekcjach?
No, czasami zdarza mi się trochę wyspać, ale nie teraz, bo już idziemy na kolejne rekolekcje. Bo to nie jest tak, że my tylko jeden coś w roku robimy, to jest takie większe spotkanie, ale muszę powiedzieć, jak wygląda moje życie. No oprócz tego, że naprawdę wiele się modlę, ale głównie głoszę. Ja cały, cały rok głoszę, gram, śpiewam, wielbię. Tak wygląda fajnie moje życie. I, yy, no i jestem osobą, która jest do dyspozycji Boga. Takim moim zawołaniem jest oto jestem. Chcesz, mam mówić wywiad, idę mówić wywiad. Chcesz, mam malować, nie wiem, yy, płoty, maluję płoty. Cokolwiek chcesz, Jezu, ja to robię po prostu. Nie zawsze mi się wszystko podoba, co mi każe robić. Ma takie dziwne pomysły, na przykład jak wysłał mnie do Afryki, żebym głosiła Ewangelię dla osiemdziesięciu tysięcy ludzi u ojca Johna. Myślę sobie, no chyba to jest żart, ale naprawdę to było niezwykłe doświadczenie. Afryka jak wielbi Boga.
To jest po prostu nie do pojęcia.
Czyli musimy tej Afryki troszeczkę przywieźć, tak?
Musimy... Tak, dobrze, że ojciec przyjeżdża, on już jak widzę, jak zaczyna tańczyć, to już widzę te tłumy w Afryce, które wielbiły Boga. Ta, taka niesamowita sprawa stała się rok temu, jak byłam w Afryce, bo byłam tam białą osobą, na, na białych mówi, mówią muzungu. I byłam sobie jedną z prelegentów. I tak y, oni zaczęli uwielbienie, więc ja też zaczęłam wielbić. I nie, zanim się zorientowałam, okazało, że przejęłam tą imprezę, że tak powiem, ponieważ nie zauważyłam, że jest grupa taneczna, która coś pokazuje, ale wszyscy zobaczyli, że Muzungu tańczy i te osiemdziesiąt tysięcy ludzi tańczyło ze mną. I ja po pięciu minutach się zorientowałam, że oni mnie naśladują i to było takie niesamowite. A potem dzieci afrykańskie do mnie podeszły, dały mi takiego grosika. Ja myślałam, mówię, matko, tak źle wyglądam, że mi jakieś grosze dają. A to chodziło o to, że to jest na, na wyraz najwyższego uznania, że biały człowiek z nimi tańczy i wielbi Boga. Mam te pieniądze, te, te pieniążki do dzisiaj jako znak tego, że Kościół jest powszechny. Kościół jest niesamowity, Kościół jest wielbiący.
Dziękuję serdecznie, Madziu.
Amen.
Amen.
Pozdrawiam wszystkich.
Dzięki.
Dzięki, że jesteście.
Pozdrawiamy ze stadionu.
Kocham was bardzo i dziękuję.